Rozwój osobisty może zniszczyć twoje życie. I nie, to nie jest clickbait. Bo jeżeli nie zrozumiesz jednej rzeczy, to zamienisz działanie na konsumpcję, prawdę na maskę, a wolność na presję. I w tym filmie pokażę Ci, dlaczego rozwój może być elegancką formą ucieczki, jak łatwo stajesz się niewolnikiem swojego lepszego ja i czemu nie zmieniasz się naprawdę, tylko po prostu lepiej udajesz. Zamieniasz działanie na podcasty i nazywasz to produktywnością? Spoko. Ale dziś pokażę Ci, dlaczego to tylko elegancka ucieczka. Twoje lepsze ja to wciąż potrzeba bycia lubianym tylko w ładniejszym opakowaniu? Okej, ale dzisiaj nauczysz się, jak przestać grać kogoś, kto się rozwija i po prostu być sobą. Ciągle planujesz, poprawiasz, ale nic się nie zmienia? Okej, pokażę Ci, gdzie ukrywa się ten mechanizm i jak go rozbroić. I Ty nie jesteś swoją checklistą, ani swoimi porannymi rytuałami, ani kursem za dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych. Jesteś tym, co wybierasz, gdy nikt nie patrzy, tym, co robisz mimo lęku i tym, kim jesteś, bez aprobaty, bez potwierdzenia i bez przewodnika. I jeżeli myślisz, że musisz mieć idealny plan, misję i plan działania zanim zaczniesz, to właśnie przez to stoisz w miejscu. Bo prawdziwy rozwój nie zaczyna się od planu, tylko zaczyna się od jednej decyzji. Spróbuję, nawet jeżeli nie wiem, co dalej. I pierwsza rzecz, czyli zamieniasz działanie na konsumpcję i nazywasz to rozwojem. Podcast, książka, kurs, kolejny odcinek. Brzmi produktywnie? Jasne, większość ludzi tego nie robi. Ale czy to naprawdę coś zmienia? Czy tylko dobrze wygląda w twoim własnym alibi? Uczę się, medytuję, ogarniam mindset, a potem mijają tygodnie i dalej jesteś w tym samym miejscu. I to nie jest rozwój, to jest eskapizm w ładnym opakowaniu. Uciekasz od działania pod pretekstem przygotowywania się. Brzmi jak odpowiedzialność, ale to tylko perfekcyjna iluzja. Jeżeli nie podejmiesz decyzji w chaosie, to nigdy jej nie podejmiesz, bo życie nigdy nie będzie idealnie gotowe. A ty nie będziesz też idealnie gotowy. Ale możesz zacząć właśnie przez to. I nie zrozum mnie źle, bo ja sam tak robiłem. sześć godzin dziennie. Książki, notatki, wizje, plany, a w rzeczywistości zero działania, zero odwagi i zero efektów. I nie jesteś tym, co wiesz. Jesteś tym, co zrobisz z tym, co wiesz. Bo wiedza bez decyzji to masturbacja mentalna, a działanie bez perfekcji to rozwój. Więc pytanie brzmi, czy naprawdę się rozwijasz, czy po prostu uciekasz? Bo może ta cała praca nad sobą to nowa wymówka. I może największy krok, jaki możesz zrobić, to przestać szukać kolejnego kroku. Bo twoje lepsze ja to kolejna maska, tylko ładniejsza. Zmieniasz styl, mówisz o energii, rano pijesz maczę, medytujesz, zapisujesz intencje, ale dalej jesteś cholernie zależny od tego, co powiedzą inni. Nie rozwijasz się dla siebie, rozwijasz się, żeby wyglądać na gościa, który się rozwija. I to już nie jest rozwój, to nowa forma dopasowania się. Bo twoje lepsze ja to po prostu bardziej akceptowalna wersja starego ciebie. Nadal grasz, tylko zmieniłeś scenariusz. Nadal chcesz być lubiany, tylko w nowym opakowaniu. O, jaki świadomy chłopak, o, jak się zmienił, ale super się ogarnia. I wtedy zaczynasz grać nową rolę. Chcesz być cool, czy chcesz być kimś? Chcesz, żeby widzieli progres, czy żebyś ty czuł progres?
Bo dopóki twoje lepsze ja jest zbudowane na tym, co inni uważają za rozwój, to ty nigdy nie staniesz się sobą, bo cały czas budujesz tożsamość z zewnątrz zamiast od wewnątrz. To ma wychodzić ze środka. Bo rozwój dzieje się w, rozwój dzieje się w ciszy, gdy nie trzeba się chwalić, gdy nie trzeba nikogo przekonywać. Więc pytanie, czy rozwijasz się, czy tylko zmieniasz kostium? Bo może nowy ty to nadal stary ty, tylko w wersji, którą inni lepiej kupują. I kolejna sprawa, czyli uzależniasz się od efektu, a nie od, a nie od procesu. Jeszcze nie jestem gotowy, jeszcze nie jest idealnie, jeszcze nie jestem na tym poziomie jak ci z YouTube'a albo z Instagrama. I w efekcie nie działasz, tylko ciągle korygujesz plan budowy. I zamiast zacząć tworzyć swoje własne przedsięwzięcie, to tworzysz idealne warunki do ruszenia i mija tydzień, miesiąc, a potem rok, a przecież rozwojem nie jest to, co myślisz. Rozwój to nie jest perfekcja, tylko to jest działanie w chaosie. Bo postęp nie wygląda jak Instagram. Wygląda jak błędy, jak przypał, jak próby, które wyglądają źle. Ale to właśnie z tej nieidealności rodzi się ruch, bo ulepszanie przychodzi w trakcie. Nie na papierze, nie w głowie, nie na tablicy. I prawda jest taka, myślenie ani nie spali tłuszczu, analizowanie nie zbuduje firmy, a medytacja nie zrobi za ciebie pierwszego kroku. Więc musisz po prostu zacząć i potem dopiero poprawiać. Więc pytanie brzmi, czy ty naprawdę jesteś perfekcjonistą, czy po prostu boisz się zacząć? I kolejna rzecz, czyli rozwój bez tożsamości równa się więcej presji, a nie wolności. Bo czy zauważyłeś, że im więcej się rozwijasz, tym bardziej czujesz się niewystarczający? Ciągle coś do poprawy, ciągle jakaś słaba wersja siebie, ciągle jakiś wyścig bez końca. Bo rozwój bez tożsamości to przepis na obsesję. Ciągle czujesz, że nie jesteś jeszcze tam, ale nikt nie mówi, gdzie to tam właściwie jest, bo brak jasnej tożsamości sprawia, że rozwój nie daje wolności. On daje więcej presji. Zamiast jestem ok i idę dalej, masz ciągle coś jest ze mną nie tak. A przecież, a przecież rozwój miał cię uwolnić, a nie zbudować nową klatkę z motywacyjnych cytatów. Bo bez tożsamości każde nowe coachingowe odkrycie może cię pociągnąć w inną stronę, bo nie masz kotwicy. Nie masz, nie odkryłeś, kim jesteś i masz tylko, co powinieneś poprawić dzisiaj. Bo może nie potrzebujesz konkretnej zmiany, tylko decyzji, kim naprawdę chciałbyś być, a wtedy wszystko inne stanie się jasne. Więc czy naprawdę się rozwijasz, czy tylko próbujesz zasłużyć na siebie? I kolejna rzecz, bo jeżeli nie wiesz, dlaczego się rozwijasz, to stajesz się produktem influencerów. Scrollowanie, kolejne kursy, kolejne notesy, kolejne nawyki, inna osoba, ale nie ty. Kupujesz ich produkty, żyjesz ich stylem, robisz ich rytuały i nazywasz to swoją drogą. Ale gdzie w tym wszystkim jesteś ty? Gdzie jest twoje dlaczego? Twoje powody, twoja misja? Bo rozwój bez własnej misji to jest kult cargo, czyli na zewnątrz wszystko wygląda jak trzeba, plan poranka, codzienna intencja, medytacja o szóstej rano, ale w środku jest pustka, bo to nie jest twoje, tylko skopiowane od kogoś, kto wyglądał na ogarniętego gościa. Więc nie potrzebujesz idealnej wizji, planu, strategii na pięć lat. Nie musisz widzieć wszystkiego zanim, wiedzieć wszystkiego zanim ruszysz. Ja sam nie miałem. Ja po prostu zacząłem. Zacząłem nagrywać na YouTube'a, bo miałem jakąś tam wiedzę i przeżycia.
Później zacząłem trenować ludzi jako trener personalny, bo sam byłem ulany i wiedziałem, jak z tym wygrać. I to wszystko przyszło samo, w działaniu, bo rozwój nie polega na tym, że masz gotową misję. Rozwój polega na tym, że idziesz i misja sama się tworzy. Nie przez idealne warunki, tylko przez odwagę, żeby ruszyć bez instrukcji. I lepiej wyjdziesz, jak coś zaczniesz, spróbujesz i najwyżej nie wyjdzie. I to zmienisz kurs po prostu. To jest takie proste. Więc powiedz mi szczerze, czy ty naprawdę się rozwijasz, czy, czy robisz po prostu rzeczy, które dobrze wyglądają. Bo wiesz, rozwój osobisty miał cię wzmocnić, a stał się twoim nowym więzieniem. Bo zamiast wolności masz presję, zamiast tożsamości masz maskę, a zamiast działania masz wieczne planowanie. Bo jeśli nie zrozumiesz jednej rzeczy, to ten cały rozwój stanie się pułapką. A ta jedna rzecz to działanie ponad wygląd, tożsamość ponad checklistę, twoje powołanie i dlaczego ponad to, co robią inni. Bo rozwój się zaczyna nie wtedy, gdy masz wszystko zaplanowane, ani wtedy, gdy masz gotową misję, tylko zaczyna się w chwili decyzji. Zrobię coś, nawet jeśli nie wiem, czy to w ogóle wyjdzie. Jeżeli ten film był dla ciebie lustrem, jeżeli czujesz, że utknąłeś w rozwoju, który nic nie zmienia, to napisz w komentarzu: koniec tego, zaczynam działać. Nie dla aprobaty, tylko dla siebie.